Co ty robisz? A! A! <laughs> Zabawne powitanie. Energetyzujące. O! Wylądowałaś na ziemi. Pewnie niezbyt ci tam wygodnie. Może pomóc ci wstać?
Kim jesteś?
O! <laughs> Gdzie moje maniery? Wybacz. Cześć, jestem Lumina, a to jest Fibian. Nie spodziewałam się, że tu kogoś spotkam.
Jestem Bashley, a to jest Snare.
Miło was poznać, Bashley i Snare. Przybyłyście do doliny, żeby kogoś odwiedzić?
Niezupełnie. My jakby... Cóż, to długa historia, ale ja uciekłam.
O! No i trafiłaś do nas. Możesz tu zostać, ile tylko chcesz. O, przy okazji, ten twój instrument, Bashley. Mm, czy mogłabym się mu przyjrzeć? Niesamowite! Dokonałaś czegoś niezwykłego! Jakimś cudem przeniosłaś energię tego kryształu do swojego instrumentu. To pewnie dlatego wszystko tak tu nabrało nowego życia.
Życia?
Jeszcze nie widziałam, żeby kryształy tak się zachowywały. Mnie nigdy się nie udało tak na nie wpłynąć. Dlatego nie miałam pojęcia, że mają taką moc. A teraz zobacz, jak błyszczą! Jak nazywasz te fascynujące dźwięki?
O, to! Mówię na nie rock! O, ale jeszcze nad nimi pracuję.
Wspaniale! O, tak w ogóle, wykułabyś na tym swój podpis? To super, jeśli artystka podpisze się na własnym dziele.
Ale o czym ty mówisz? Przecież to nie moje.
O, właśnie, że twoje. Kiedy tu tak sobie yy, grałaś rocka, kryształy na dole rozbłysnęły i stworzyły to. Proszę, posłuchaj!
Moja muzyka!
No wiem!
Czy ty masz pojęcie, co to oznacza?
Tak! Znaczy, tak mi się wydaje. Myślę, że kryształy pod wpływem twojej muzyki wpadają w jakąś wibrację, która w efekcie wywołuje różne fale dźwiękowe, a one zapisują się na...
Kryształowym dysku.
Mhm.
Do słuchania muzyki.
Mhm.
Czyli, że teraz wszyscy mogą dawać czadu, kiedy tylko chcą.
Tak.
Niesamowite! Stwórzmy tego więcej.
Bashley, poczekaj! Nie wiemy nawet, co jeszcze te kryształy potrafią. Jeśli twoja muzyka tak na nie oddziałuje, to kto wie, co jeszcze może się stać.
Nie mamy czasu na takie zmartwienia, Lumino. Gotowa? Dajmy czadu!
Tajra! Tajra! Czas wracać do domu! Tajra? Tajra!